Co?
Grilla znalazłem.
Jest moneta gdzieś.
No dobra. Ja już też wyciągnąłem. Bazyle jak? Gotowi? Kierunek plaża. Dzień dobry. Witam Was serdecznie na kolejnym odcinku. Tym razem będzie odcinek z poszukiwań na plaży. Idziemy na plażę, na trzy wykrywacze i zrobimy... Co?
Pozmywałeś, możesz iść.
Pozmywałeś, możesz iść. No dzięki wielkie, no. Idę na drugą torebkę zarabiać, dziewczyno, a nie tam...
Jezu, ja może pójdę z tobą, to może on tam jeszcze jest, ten gość.
Idziemy zrobić konkurs. Mamy trzy wykrywacze. Kto pierwszy monetkę znajdzie i zobaczymy w ogóle, czy cokolwiek znajdziemy. Także miłego seansu. To są dwa moje pierwsze sprzęty. Pierwszy miałem kanarka, a potem miałem Simplexa, wiesz? Ale myśmy szybko zaszli. <laughs> Ledwo wyszli i już zaszli na plażę, no. No dobra, co? Idziemy najpierw ten kierunek zrobimy, a potem pójdziemy sobie tam. Czy najpierw tu jakoś? No, a tu jest więcej ludzi. No dobra, czekamy na Bazyla. Ten dalej nie idzie, nie? Obiecał nam zimne, zimne. Nie?
No,
3 godziny, 3 godziny. 3 godziny my go namawiamy, żeby on nam przyniósł. I co? Świeżak przyjechał, nawet nie chce wkupnego zrobić. Tata idzie czy nie? <laughs>
Wziął?
No, tata jo. Tata już nawet co odpuścił poszukiwania. Dobra, lecimy wtedy. Kto znajdzie pierwszy monetę, nie? Konkursik, co? Jo? No dobra. Już był pierwszy krzyk. Tam mistrzu krzyczał, że to jest jego plaża i wszystko tu, co znajdziemy, to jest jego, nie? Bazylku.
Tak.
Mam znajdkę dla tego mafioza.
Niech weźmie sobie.
Niech weźmie i niech pociumka, kurę. No. Może pociumkać smoka i tyle, kurę. To już masz taki sygnał, że możesz wykopać.
Garść muszelek.
Co?
Garść muszelek.
Czemu? Nie, no musisz wejść jeszcze raz, zrób. No to gdzieś to wykopałeś. O. No musisz tu gdzieś wykopać. Pointer tego nie łapie. No weź to tak, jakbyś był prawdziwym kopaczem.
To, co tu było, to było to, nie? No.
Marcin. Bite.
<laughs> Zaczerpnij dłonią.
Grazie.
Wreszcie, wreszcie, Bazylku, nareszcie my się doczekali. Ja wiedziałem, że ty miałeś tak niecny plan. Grazie mille, grazie mille. Och.
Rozumiem, że jest co opijać, tak?
Nie.
No kurde, co? Pogodę, a co? Nic więcej, nie? <laughs> Jo, zawsze, wszędzie.
Pogoda jest. Jeszcze raz, jeszcze raz.
My to gadu, gadu, my to sobie stacja, a Eriko co? 2 eurocenty. Wygrałeś. Stawiasz. Nie wiem, ile ty mu dajesz kieszonkowego, ty? Piotrek, ile mu dajesz kieszonkowego? Starczy?
Ile tam masz tego kieszonkowego?
No po zimnym Birra Moretti, no trudno, jesteś z facetami, no to co teraz? No. <laughs> I zrobili młodego. <laughs> Ja mówię, my tu za długo siedzimy, no.
20 eurocentów.
A?
20.
20 eurocentów? O.
Ty jesteś dziwny.
Możemy wracać, po co my tu w ogóle siedzimy? Jak to skończymy, to wracamy, nie? <laughs> Jak zabraknie, to wracamy. Po co my tu siedzimy? I co?
Jeszcze 40, a ty, a młody ma 30 eurocentów, to już mamy prawie na jedno piwo.
No i co? Ja mówiłem, że po przerwie zawsze się odmieni. Zawsze. 50 eurocentów. Taktyczna stacja. Co ja mam ci mówić, no? Birra Moretti.
Przyniósł szczęście.
Birra Moretti, 50 eurocentów. Nareszcie! Myślę, że ci wędkarze więcej nazbierają niż my. I ta maszyna. <laughs> Chyba oni więcej tu nazbierają. No niestety. Początek sezonu to jest dopiero wszystko rozkładane. Wszyściuteńko, więc nie ma na co liczyć. Tu czy nie?
Tu.
Znowu masz monetę? Eryk, tu jest brama.
Nie, tu nie.
Tu.
Tam.
Tam.
Nie, jeszcze dalej, tam gdzie jest tamten garaż.
A tu nie? Tata ma w garażu takim pod łóżkiem cały karton. Jak jeżeli trafiłeś kolejną monetę, to już jest bankowo przybite, wiesz. Tak jak hołd pruski.
Zwycięstwo.
<laughs> Zwycięstwo nad zwycięstwami. Stawiasz i nie ma co, nie?
Teraz przebitka na twarz taty.
<laughs> Wygraliśmy, nie?
No ale i tak wygraliśmy.
Przegraliśmy, ale wygraliśmy, nie?
Ale wygraliśmy. To jest, wiesz.
Chodźcie, kończymy.
Eryk, gratulation.
Tak jest.
Wygrałeś. Cieszymy się z tego niezmiernie.
Jak nie wiem co.
<laughs> Jak nie wiem co, no chodź tu, zbij pionę. Ej, do mnie tutaj.
On jeszcze nie skończył.
Nie ma takiej szansy.
<laughs> 2 metry kwadratowe, no daj.
Żółwolek.
Podsumowanie.
Nie, tam nie ma podsumowania. Żółwolek. Ale ja ci daję szansę. Jutro Marcin jedzie na wycieczkę. Zostawi wykrywacz tacie na cały dzień i idziemy rano robić dogrywkę, ale na tą stronę. Zgoda?
Dobra.
Tak? No i dobra.
Tylko że ja wstaję o 5 i tak przepierniczę.
Nie. Dzisiaj stawiasz, a jutro zaczynamy nowe wyzwanie.
Muszę szepnąć słówko Robertowi.
<laughs> No kurde, człowiek chce być fair wobec nich, to jeszcze kurde zrobią mi tu na przekór, nie?
Człowieku.
To jest mało.
Czy mógłbym od ciebie odkupić ten gwóźdź?
Wujek Robert, no ten gwóźdź to jest gwóźdź do sukcesu.
Proszę bardzo. No właśnie, ja go wbiję w kampera.
Kampera.
No kurde, rewelacja.
A jeszcze jest ten śledź z 34.
Sygnatowany.
Tak.
I jeszcze ten medal.
No dobrze.
A, parę gdzie jest medalik?
<laughs> No, a
No mama zabrała jak zwykle.
Ty, pokaż ten medal.
to jest tego. Masz taką szczotkę drucianą?
Nie mam.
Czy to Spartakus mógł zgubić? Marcin ma taką szczotkę drucianą, ja wiem. On ma specjalną do fantów. Marcin, ty miałeś taką specjalną szczotkę do fantów.
Ja mam fanty do
Duży,
A to od zębów.
duży.
To do mycia zębów, co on kupił dzisiaj.
No.
No. To było do fantów. To było właśnie jak się znajdzie medal Spartakusa.
Nie, on nie był wymieniany.
No, zobacz.
On ci zaczął hałasować, on ci zaczął hałasować.
No. Nie, nie szukaj, to i tak nie warto, no. On wszedł cały do tego garażu.
Tak, nie, to jest zestaw.
<laughs>
Medal Spartakusa.
No.
Widziałaś?
A to jakiś
Masz to w Polsce?
Tak, to jest zestaw.
A to jakiś pewnie żeton jest
No.
Masz to w Polsce?
do tego.
No dobra.
Masz to w Polsce?
A że to? No mów, mów.
Taki żeton?
To jest żeton na prysznic.
<laughs> Jaki to jest Andrzej? No jaki to jest Andrzej?
Mówi do mnie, dobra, no to w piątek jedziemy. No to w piątek. A Andrzej sobie piątek zrobił dzisiaj.
<laughs> Jakich my mamy gości?
No to jedziemy.
Emilka, Andrzej, nasze kochane Italiańce przyjechali. Ja pitole, nie wierzę, ale mamy, jakie odwiedziny mamy, no rewelacja, nie?
Kilogram to zrobię. No.
Wiecie co, <laughs> wariaty, ile ty mówiłeś? 150 wy macie?
100 kilometrów równo.
Oni sobie motorkiem przyjechali do nas. <laughs>
A ja mam propozycję. Wiesz, że tu trzeba wykorzystać te 0,5. Może zimne, zimne.
Namówiłeś mnie. <laughs> Na biwaku, na biwaku. Tu nie wygląda jak na prawdziwym biwaku. Przecież tu jest kurę jak all excuse me. Nie?
No.
Kreweteczki pyszne.
Boże, jakie.
Wino, krewetki, Italia, Italia.
Goszczą tutaj jak królów.
No widzisz, Emilka, jak to wiesz, jak gość w dom, Bóg w dom.
Milka, wy nas ugościliście, tak? No, oczywiście.
Limoncella. <laughs> AMG.
6-3 AMG. <laughs>
Następna limoncella, kurę.
Limoncella.
<laughs> I znowu bursztyniarz wybrzeże. Narancza, narancza. Dobra. Miała być dogrywka poszukiwań, ale no poszliśmy jeszcze zobaczyć. Zero, totalne zero, także my teraz rowery i lecimy na Miacho, nie? Zobaczyć wieczorem. Tu jest impreza, tu zobaczcie, jaka kolejka do dyskoteki tam była, kurde.
Musimy się już chyba teraz ustawić.
No, przecież oni wejdą o 3 rano, nie? <laughs> Ja pitole, tu jest teraz już wszystkiego naładowane.
Ale zobacz, najlepsze jest to, że wszystkie to całe małolactwo przyjechało na skuterach.
No, wszyscy na skuterkach, tak. Żadne zasady nie obowiązują, kurwa. <laughs> To nic, totalnie nic nie obowiązuje. Ścieżka w tą stronę, oni jadą prosto na ciebie i gitara, nie? A tu ciągle wszyscy chodzą już i tu będzie chyba dzisiaj głośno, co?
Jechali właśnie rano.
I pod prąd, i gitara.
Pojechali dzisiaj rano na
Cyk. <laughs> Jak to skorupka za młodu nasiąknie, to już wiadomo, że to inaczej nie będzie jeździć. To tu mruczy. Yeah. To tu mruczało, co? On miał go zagazowane? Ja pierdzielę. <laughs> Zobaczcie, majówka, godzina 21. Pełne restauracje, pełne bary. Ja nie wiem, jak my wbijemy w ogóle na to Miacho. Nie, no tu jest imprezownia na maksa, nie? Ja pierdzielę, tu jest jedna wielka impreza, nie? Ja. No, imprezownia przyjechana. To wjeżdżamy. Wjeżdżamy do Chioggi, do Starego Miasta. No nie wiem, no Bazyl mówił, że tu jest smaczna pizzeria. To nie wiem, czy jedziemy zwiedzać, czy jedziemy jeść. Wasza decyzja.
No dobra. Chioggia, zwana dalej Małą Wenecją, ale petarda. To już ładnie tu wszystko wygląda. Myśmy byli w dzień oczywiście, <laughs> ten nasz wieczorny trip, to my nie jedziemy jak świeżaki, bo my już tu wszystko znamy, objechaliśmy. Co ten tam kiwa? Nie, ja wam powiem, ja jestem przerażony. Tu nie ma żadnych przepisów, żadnych zasad. To, co oni robią na rowerach elektrycznych, to oni jeżdżą, nie wiem, po 70, po 80 na godzinę.
Ten co robi na rowerze?
Tu przed chwilą jechali ze skuterem, się ścigali. No to rowerem, kurę, szybciej jechał niż skuter, nie? Cyk, jazda, nie patrzą. A.
Moglibyśmy przypiąć tu rowery, tylko nie wiem, gdzie je później znajdziemy.
Nie, chyba nie przypinamy, co? Ale pięknie. Ale bajka. Dobra, rowery zapięte. Wszystkie razem spięliśmy, zresztą tu chyba nic takiego nie będzie. No i zaczyna się. Stand by me, stand by me, ruszamy tam na Miacho. Pięknie to wygląda. Dobra, ta muzyka to już widzę. Tu knajpki się skończyły, tylko wiecie co? To stare miasto, no tam co przyjeżdżaliśmy to typowa imprezownia, same beach bary i małolaty tańczące i umska, umka, trąbka.
A tu starszyzna.
A to już silversi się bawią w tym momencie, nie?
I co, ale jak? Ale jarę!
Ale ładnie, jest klimatyczne, fajna, fajna ta Chioggia. Naprawdę klimat.
Zobacz, jak tu jest ciepło.
Ja jestem spocony, ja niepotrzebnie tą bluzę ubierałem. Normalnie mi jest gorąco.
Później tam jak wyjedziemy, to będzie, a tutaj
A co to? Tu jest za palty, to jest pręgierz jaki? Nie, maszt chyba, co? Na maszt, pręgierz, kurde. <laughs>
Czarownice palili na stosie.
No. Benetti Marci. Się naczytałem. Jak mój cały włoski teraz się <laughs> grazie mille, to tyle już się nauczyłem, nie? A tu? Nie wiem co tu.
Każdego języka potrafisz.
No kurka, a jak?
Po angielsku, po niemiecku,
Człowiek światowy jest, nie?
arabsku.
Nie, tu jest zupełnie inny klimat. <laughs>
No.
Teraz ja błysnąłem. Mówię, wiecie co tu jest? Chodźcie, was zaprowadzę. Pokażę wam, co tu jest, nie? Taram! Widzicie? Tu jest to.
Co? Mhm.
Nie widzimy, a czujemy.
<laughs> Ale tu jest bajka.
Pachniemy wami.
<laughs> Samą Maciejką.
No, cytrynki jak morda strzelił.
No tylko na brudnym w kolorach.
Ale pięknie.
Ładnie, nie?
No, ładnie, ładnie. Ale wszędzie pełno ludzi, nie? To ty byś chciała usiąść?
Nie, no ja
<laughs> O, dobra.
No, Aperolkę bardzo lubię, no. Kurczę, pyszne.
No bo jest dobry, no co? Nie jest dobry? Dobry. Ale w ogóle jak tu jest gwarno i widzieliście? U nas z psami nie wejdziesz do knajpy, nie? A tu wszyscy z pieskami sobie siedzą. Ja pitole, jak to wygląda, to jest klimat tutaj. Tu knajpka, tu już kanał, motorówki. I żeby zaraz ktoś nie pisał w komentarzach, że jo, kanał fajnie, pięknie, romantycznie, ale że śmierdzi. Czy śmierdzi tu czymś?
Nie.
Nie.
Ja czuję tylko Justynę perfumy.
No, bo tu wszyscy ładnie pachną perfumami.
Tak, tu cała ulica pachnie.
Pięknie. Po prostu pięknie. I co jeszcze muszę powiedzieć, że bardzo mi się włoski styl podoba, bo Włosi są mega zarąbiście tacy ubrani fajnie, tak z takim gustem, z takim szykiem. Nie jak Polska, kurę, wiadomo, <laughs> wszyscy Guessy i Calviny Kleiny, nie? Jak największy napis, żeby było widzieć, że każdy ma Guessa. Tu nie, właśnie wszystko ładnie, stonowane, ale tak, no, nie wiem, nie mam na to słów, nie? Ale tu jest pięknie. Je, no jak w Alanii parasolki, no. <laughs> Jak w Alanii.
Idziemy jeszcze dalej? Tak?
No chyba jo, tamtym mostem przejdziemy, nie?
Sese, tamte serca takie idzie.
Nie, no serduszka dwa, no nie, no takie serduszka ominąć, to by był grzech śmiertelny, nie? I jakie romantiko. Marcinko, zaraz, o, daj buziaka, no.
Stańcie sobie na krzesło.
A ja?
Daj buziaczka też mi po tym serduszku.
Pod serduszkiem? Gdzie są serduszka?
Głowę mi widać?
Widać. Że to są kominy?
Nie wiem, co to jest.
Tak wygląda, nie? Jakby. Może faktycznie jakiś monastyr taki.
Nie wiem, co to za budynek, ale
Nie wiem. No, piękne te uliczki są takie cyk. Malutkie, klimatyczne, wąskie. Podoba ci się?
podoba się.
No to dobrze.
Tam.
No tam są, no tu jest jakaś figurka.
A tam są też figurki, nie? Aha. Ich tak nie widać.
Ja jeszcze w międzyczasie z taką... Nagrywasz.
Ale mów, a co tam, opowiadaj historię. Ja mówiłem przecież, że ty bardzo dobrze po włosku nawijasz. No to wiesz, jak ty tu siedziałeś, pracowałeś i tak się... Jezus, jakie tu są widoki. Bajera. Jak tych Włoch nie kochać, jak tu jest tak pięknie. Wszyscy siedzą, delektują się widokami.
Ale nie ma dzisiaj dziadka z muzyczką.
Nie, ten był mocny, nie? Na tym rowerze z głośnikiem i same takie Italio disco tutaj puszcza. A myśmy tu z Ulą tańczyli. Z centrum miasta, ulica Deptak, samochody, motory, rowery, wszystko tu jeździ, nie? I my środkiem idący. To jest w ogóle niesamowite wszystko, nie?
Pod prąd.
Total luz.
Ja wiem, że my poszli na spacer.
No. Ale tam już będzie zamknięte, jak wy będziecie tak szli. Tam było tylko do 22. No nie wiem, czy w takich bokach to będzie tak długo otwarte. No. Na piwko? Na piwko? To idziemy. Obeszli się smakiem, a Bazyle polecali tą pizzerię. No kurde, na full wypasie. No pachnie tutaj nicością. To jest zupełnie inny świat, tu niczego, nikogo nie ma, nie?
To teraz jest szansa na ten.
Bo im się w tych szpilkach nie chce tak daleko chodzić, jak nie na dresiaka, to...
No my tu wiesz.
To teraz szansa jest na kalmari fritti.
Ej, tam kalmari fritti.
Kalmari
To na pizzkę, to na pizzkę.
A można będą coś podawać, tam nie znajdziemy?
Kalmari fritti. Chociaż nie powiem, bo to ja też uwielbiam, to jest bardzo dobre. Te się rozgadały, spacerowiczki. Shit. 23 i pusto, nie? Jechaliśmy 21, nie szło się przedrzeć. 23, pusto. Jezu, jak Hellboy wyglądam na tej kamerze, <laughs> kurde.
Jak Trump! Wyglądasz jak prezydent.
Stary Trump chyba, kurde.